Cześć, z tej strony Azores, a w dzisiejszym odcinku Legal włam na konto Ariks jedenaście. Przepraszam bardzo Lisa osiemset czterdzieści pięć, której Legal włam gdzieś mi się zapodział w zdjęciach. Ale jak ten odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o subiku i łapeczce w górze. Pozdrawiam bardzo serdecznie właśnie Ariks jedenaście, Lisa pięćset, osiemset czterdzieści pięć i ym, Kornelia piesek sto dwadzieścia trzy. Na początek pokażę Wam jeszcze profil tej osoby, czyli Ariks jedenaście. W takim razie wejdziemy sobie w pocztę. Ta osoba bez zastanowienia posłała hasło do swojego konta i zaufała. Ja jej nie ukradnę konta, jeśli ktoś chciałby wiedzieć, dlatego mm, to jest dowód, że ja Wam konta nie ukradnę. Oczywiście nie zmuszam Was, nie musicie mi podawać hasła. Okej, wylogujemy się i bardzo proszę, abyście wchodzili na mój nowy parkour o nazwie Niemożliwy czy Szalony. Chciałabym wbić top, ale nie zmuszam Was i zbieram uśmiechy jeszcze, ale nie musicie mi dawać, bo wiem, że każdy chce dawać komu chce, albo nie musi w ogóle dawać. Ale dobrze, już napiszemy sobie tutaj Ariks jedenaście i logujemy się na jej konto. Mm, jesteśmy na tym koncie i tutaj dobrze, nowa kolekcja, na razie te reklamy. Mm, na przykład możemy sobie, dużo ma e, coinsów, ale nie będziemy jej coinsów wydawać, może na coś zbiera. Mm. Zobaczmy, co ma w nagrodach. Aha, ktoś jej zwierzaczka pogłaskał, dobra. Możemy sobie zobaczyć na jej ścianę. I tutaj mamy jako moja ściana, dużo widać kopała. Ta osoba jest już od różnych sezonów, bo ma tu takie pisanki i jakiś nowy kryształ złota. Tutaj ma zwierzaki. Nazywa się Śnieżek, pogłaskań osiemset siedemdziesiąt jeden. Teraz może na tym koncie zobaczymy, jakich ma znajomych. Ma jednego aktywnego znajomego z dwudziestym piątym levelem. Okej, tutaj nie poznaję żadnej z tych osób. W poczcie to chyba nie musimy jej nic dokładnie sprawdzać. Widać, że tu dużo osób tak do niej mm, nie pisze. No, ale utrzymuje czasami tutaj kontakty z osobami. Jakaś natka, dobra, nieważne. No, akurat to konto jest bardzo fajne. Fajnie się na nim gra, mi się ono bardzo podoba. Zobaczmy tutaj na przykład, czy ma jakieś kryształy może do oddania. Ma tylko takie dla V I P kryształy do oddania.
Okej, a tutaj do, do tworzenia ma dużo rzeczy. Stworz... Dobrze. Mm, tutaj nie ma wieżyczki, no stworzenia mało rzeczy ma. Okej, dripa też nie ma. Dobra, zobaczymy teraz, jakie ma klocki może. Klocków dla V I P nie ma odebranych, ale okej, zobaczmy sobie. No dość mało tych klocków, no ale fajne nawet ma klocki. Drogie niektóre są. Tutaj ma, no te tańsze ma nawet, ale tutaj, no tutaj dużo nie ma. No ale to nie jest ważne, bo ja tam, dla mnie to nic nie przeszkadza. Fajne konto, bardzo fajne. Dobrze, no jak chcecie taki włam na swoje konto, mogę wam nagrać, jeśli mi tylko podacie hasło. Oczywiście nie musicie. I tu mamy Meduza Snake najwidoczniej. Zakręcimy jej kołem. Zobaczymy, czy jej coś dobrego wylosuje. No dobra, wylosowałem jej tylko pięć tiketów. Można kręcić ponownie, ale ja już nie będę. Nie będziemy jej tu coinsów wydawać też na kolejne losy. I bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. I jeśli on Wam się podobał i chcecie więcej legal włamów, to mogę zrobić od Was legal włamów. A jeśli Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze. Do widzenia.